Oczywiście, że się nie poddajemy. Ja tę grę zamierzam przejść całą. Już byłem raz na ostatnim poziomie. Więc może to jakoś pójdzie kiedyś. Tup, tup. Zaraz, zaraz będzie lepsza. U, i, a. Zaraz będzie. Siup. No. Gamoń. To jest, to jest najlepszy utwór. Taki skoczny i wesoły i w ogóle. Jakbym miał jeszcze jakiś stary telefon z dzwonkami MIDI, to bym sobie go ustawił na dzwonek. Nie, matka ma składanego Samsunga. Z klapką takiego fajnego. W sumie nawet nie wiem, czy jak będzie chciała wymieniać telefon. Pewnie koniecznie na jakiś z klapką znowu, to... Czy będzie miała w ogóle... Uuu!
Nie jest dobrze. Znaczy w sumie dam se radę może. W każdym razie zacząłem mówić, że jak będzie chciał sobie wymieniać telefon, pewnie znowu będzie chciał jakiś z klapką i w sumie nawet nie ma z czego teraz wybierać. No i jo. Nie wiem, może by się znalazły jakieś dziadkofony, że tak powiem, z klapką, ale to też wątpię. A, się w końcu nie wypowiedziałem, co z tą kosiarką. A to już polazłem oglądać kosiarki do o, Castoramy. I generalnie to mnie tam interesowało, bo wiem, że mieli, bo widziałem, że mieli jedną kosiarkę, która była ich tam e, wewnętrznym, e, wewnętrzną marką tam McAllister, czy tam, jak ona się tam nazywa, w każdym razie to jest marka Castoramy. I, i interesowała mnie o ty, kurwa. O tyle, że widziałem na Allegro dokładnie, widać, że to, że to była kosiarka tej samej konstrukcji, pewnie ten sam, ta sama chińska fabryka to składała, tylko parę dyszek taniej. I w sumie się wszedłem do Castoramy, zobaczcie, jak to wygląda na żywo. W sumie ludzie narzekali trochę, że plastiki są trochę kiepskie i się potrafią łamać. Ale szczerze mówiąc to jak... O! Jak się popatrzy na ten, na opinię o kosiarkach, to, to szczerze mówiąc nie ma kosiarek z pozytywną opinią. I zjebałem tutaj, bo nie wziąłem drugiego frisbee. I no, i w każdym razie... Oj! No, może się skupię chwilę na grze. Tak zaraz przegram. Oj! Oj! Fucking shit. No.
Jak ja to przeszedłem nie zarabiając ani razu w mordę, to nie wiem. Tutaj nadrobię za to, no. I już po chuju fest. Chociaż jeszcze mam szansę. Fuh. Tak. Chciałem powiedzieć, że nie ma co odtrąbiwać sukcesu. Nawet nie musiałem o tym mówić. No, w każdym razie, jak już mówiłem, to o żadnej kosiarce z tego przedziału co nowego, co chcę kupić, to nie ma dobrych opinii. W sumie, czy dokładać coś jest sens, to też nie jestem przekonany. I w sumie po zobaczeniu tej właśnie kosiarki brandowanej logiem Castoramy, kurwa, jestem w sumie całkiem pozytywnie nastawiony, więc chyba zaryzykuję właśnie i kupię tą tanią. Znaczy tanią w cudzysłowie, bo cztery stówy kosztuje. Więc dla kogo tanio, dlatego tanio. I jak się rozjebie, to trudno. O! No witam. Oj, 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 oj. I chuj. Źle to robię w ogóle. Czemu ja to źle robię? To się robi tak. Tu. Siup, cyk. Siup, cyk.
No, siup. Siup. No, ja chciałem to finezyjnie P C zrobić. Proszę mnie nie wyzywać od cymbałów! Matko bosko. Teraz już jest trochę źle, bo chyba to będzie... Dobra, tu jest ten gościu numer jeden. Czy będzie gościu numer dwa? Się zaraz okaże, bo już nie pamiętam. Dobra, czy tutaj mi się uda? Pamiętam, że ostatnim razem tutaj zjebałem. Oj! Zapomniałem, że tutaj się można zaryć w drzwi, ale dobra, chyba już. Yes! Tylko nie mam chyba amunicji wcale. To będzie problemem. Chyba tu... Nie pamiętam, czy tutaj coś jest. Faktem, że tutaj speed mi jest bardziej potrzebny niż amunicja, ale to nie znaczy, że sobie bez, bez niej poradzę. I raczej nie ma sensu szukać amunicji, tylko trzeba zapierdalać. O!
Hello, Wally, we've all been waiting for you. I see you've brought a new friend. Good, there's always room for another no gang member. Hey everybody, Wally is here. Always remember, if someone tries to make you do something and you know it's wrong, say no.